Dobra, czyli tak, dzisiaj mamy dzień 14. Będzie dzisiaj horda. Horda będzie bez Mareckiego, bo jest jeszcze na wakacjach. No trudno, ale to jest za karę. Nie czekamy na niego za karę, dlatego że zapieprzył hełm do wody.
Ile macie wody w ogóle w ekwipunku?
Ja mam za mało.
Wody jest 20, 31, 32 butelki, jedną mam u siebie.
To znaczy?
Plus jedna czysta mineralna, plus 11 herbatek. Damy radę.
No to nie, to damy radę.
Damy radę spokojnie. Zresztą w kolektorach się rzeczy zbierają, a tych kolektorów mamy sporo.
Dobrze.
No mamy już 5.
Wyłączam kuźnię, bo ktoś zostawił odpaloną.
O, jeszcze tutaj jest jakaś woda w tym. A w tej kuźni się nic nie przepala?
Nie, nic się nie przepalało.
Dobra, się zastanawiam, czy...
No to tam.
O, dobra, to 120 to będzie na naprawy. Niniejsza, ty wzięłaś swój pistolet.
Mój pistolet. Wzięłam dwójeczkę, tak?
Mhm.
Tak, mam wziętą dwójeczkę. A.
Dobra, to w takim razie...
Co my dzisiaj robimy?
Dzisiaj ja robię, znaczy już mam jakieś kolce nawet.
Znaczy, na pewno amunicję 7,62 by się przydało, jeżeli mamy z czego.
Aha.
Powiem tak, że jeśli chodzi o 7,62, mamy w skrzynce po 150 każdy. Ja mam jeszcze 150 u siebie.
Ja mam 13. 7,62.
No to powinno starczyć na tą hordę.
Powiem tak, mam bryłkę srebra, to pójdę ją do Joela sprzedać.
Okej.
Na początek.
To ja lecę.
Biorąc pod uwagę, że mam jeszcze 139 milimetrów.
Ja mam 239 9 mm.
Ja mam 300.
Okej, to ja sobie połowę tego stosu wezmę jeszcze.
No, spoko.
Weź sobie.
Robimy jakiś szaberek dzisiaj szybki?
Możemy zrobić szybki szaberek, tylko niech on pójdzie sprzeda to, co ma sprzedać.
Cześć. Aha.
Ja szybko porozstawiam te kolce, co mam. I potem możemy jeszcze śmignąć sobie na coś.
Dobra, wiecie co, wy poszabrujcie, a ja porobię jeszcze jakąś amunicję, etc.
O. Tak też można zrobić. Ja tylko postawię te kolce, które mam, które możliwe, że będą wystarczające.
Ja może porobię jaką amunicję po ten.
Tylko zanim pójdziemy nie na nasz szaberek, to weź sobie może ten wodę i jakieś jedzenie.
Tak, zaraz. Wodę mam jedną ze sobą. Ja tylko przyjdę z rozstawiania kolców, co mi zajmie chwileczkę dosłownie, to tak zrobię. O,
Ja trochę jeszcze spróbuję powzmacniać bazę, może przy okazji. Nie wydaje mi się, żebyśmy tego potrzebowali, ale będzie na przyszłość, bo jeszcze nie jest cała betonowa.
A jaka jest beto stara?
Beto stara.
No, w większości jest betonowa, ale jeszcze mamy elementy na górze, które są tylko brukowe.
No, beto stare. Wybrukane.
No.
Zbrukany. Ideał sięgnął bruku.
Ideał sięgnął.
<laughs>
<laughs>
Jacy jesteśmy, kurde, oczytani.
Szaman, ty masz lampkę na hełm?
Nie, dawaj.
To kupuję.
Jako jedyny nie mam.
No teraz tak.
To kupuję ci lampkę na hełm. Mogę ci nawet kupić hełm górniczy. Nie, nie mogę ci kupić hełmu górniczego, ponieważ jest piątka za jakieś chore pieniądze.
Nie.
Patrzę, czy jeszcze może w częściach coś jest. Części łuku kuszy.
O! Części łuku nie są takie złe, bo będę mogła zrobić w pewnym momencie łuk normalny.
A sprawdź kiedy, czy będziesz w stanie zrobić łuk normalny.
Drewniany łuk drugiego poziomu teoretycznie mogę zrobić.
Ile potrzeba?
Potrzebuję dwie części łuku kuszy, 40 drewna, 6 skór, 4 kleje i 6 taśmy.
Dobra, to kupię ci te części łuku kuszy.
Dosłownie potrzebuję dwie tylko, co jest bardzo dziwne. Miałam wrażenie, że to więcej kosztuje.
Ale czy my nie mamy czasem?
Wiesz co?
Możliwe, że mamy jakieś.
Części karabinu, części wyrzutni rakiet, pałki, strzelba, łuku, kuszy trzymamy.
Nie przypominam sobie.
No to mogę zrobić dobry łuk.
O, to w takim razie nie kupuję, ale kupię za to proch i łuski i jakieś takie rzeczy. Dobra, Szamański, to skoro Marka nie ma,
Wracam do bazy. <clears throat>
No.
to będziesz dzisiaj ze mną na górze.
Dobrze.
A ma zbroję na górę?
No ma zbroję na górę.
Nie, spokojnie.
On ma lekką przecież.
Będzie okej.
Damy radę.
Damy radę, owszem. Dobrze, to ja będę sama na dole.
Jedyne, co ewentualnie go może tam na górze go ugryźć, to jest ptaszor.
Dobra.
Chyba żeby jakiś Japon wskoczył. To się przytrafić może.
Dobra. Tak, muszę się nażreć, muszę się napić. Bo wytrzymałość mam taką, że to... Proszę wyjść. Du, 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 du. A, cały czas się gotują rzeczy. Dobra.
Zeżryj sobie takie jedno. Napij się herbatki. Weź sobie jeszcze jedną herbatkę ze sobą. Gdzie ja trzymam chryzantemy?
Nie?
Tutaj. Pięknie. Szybciutko wyrzucę rzeczy do warsztatu i możemy iść gdzieś. A gdzie idziemy? Masz jakiś pomysł?
Pójdziemy sobie dalej tą drogą tam, jak byliśmy w tym mieście po prawej stronie od bazy.
Okej.
Tam gdzie była, tam gdzie jest warsztat samochodowy i ten.
Mhm.
Ja stamtąd ostatnio szedłem, jak byłem sam i tam jest całkiem sporo fajnych lokalizacji do oglądania. Przede wszystkim to ja bym chętnie obejrzał wszystkie te skrzynki na listy, bo tam jest od cholery tych czasopism.
No jest.
No tak.
No to prawda. Szymański?
No.
Chyba i tu. Masz.
Thank you.
Co dostałeś?
Włóż se.
Lampkę.
A, no. Teraz wszyscy się będziemy świecić. Dobrze. Łuk 5. poziomu wkładam do skrzynki. Mam drewniany łuk. Gotowe. Możemy iść. Czy ty nadal biegniesz z pochodnią?
Nie, idę sobie z tym patykiem płonącym.
A.
Mój patyk płonie.
Ach, twój korzeń zapłonął. No tak. Dobrze, teraz się cieszę, że wszyscy mamy te lampy, bo nie trzeba będzie niczego po omacku. Mam nadzieję, że ta horda tym razem będzie trochę lepsza, bo tamta była taka dosyć uboga.
Ja ci powiem, na czym polegała rzecz z tą hordą w sumie.
Mm.
Ty żeś tyle tych kolców tam nawstawiała, że one popadały na kolcach.
Ale nie, generalnie ilości nie stwierdziłam. Mi się wydawało, że ich będzie więcej, a wyglądało, jakby ich było...
Uciekaj!
No. Tamte już nie żyje.
Kopalnia to w ogóle to jest żyła złota, wiecie?
Tu byliśmy, nie?
Tak. Byliśmy tutaj. Ta kopalnia ta dalej troszkę od domu.
Tak, tak, gdzie saletry się normalnie kopie, bo właśnie znalazłem węgiel.
No, ona jest bardzo obfita i bogata i bardzo fajna.
Co więcej, zrobiłam tam bardzo wygodną drabinkę.
No właśnie tutaj by wypadało, tylko szczerze powiedziawszy nie dnia 14. Pewnie to trochę powzmacniać. I w ogóle.
Kurde. No. Jeszcze wstaje? Przestało padać, jej. O.
Tam raz jak wyszedłem z kopalni.
Ja chcę jego kamizelkę.
A nie wolisz tego asesymańskiego hełmu?
<laughs> Nie.
A, skrzynki są puste chyba, wszystko zabraliśmy.
Wszystko zabraliśmy. Ty chciałeś iść do tego zagłębia sklepowego jeszcze?
Możemy.
Czy tutaj po domach?
Tego domka nie robiliśmy. Czekaj, to... Puste, dobra.
To, że skrzynka jest pusta, to niestety nic nie znaczy, ponieważ Faza okazjonalnie przebiega przez wszystkie skrzynki nie wchodząc do domów.
No, bardzo mądrze.
Ja nie jestem pewna, co tutaj jest, czy coś w ogóle warte zachodu. O, jak widzę, ty już tu jesteś.
Zaplombowana skrzynka.
Au. A!
Mechaniczne części. Kuźnia przyszłości.
O, fuck!
Co się tam dzieje?
O, fuck. <laughs> Dobra. <laughs> Musiałam dobiec do drzwi, żeby sobie otworzyć, ponieważ nie ten, tak mi z nagła się wzięli i powstawali.
W tej chwili zlazłem na dół. <laughs>
A ja spadłam. Dobra, to też można otworzyć.
Rozwala? Dobra, rozwalaj. Ja wracam na górę, bo chyba nie wszystko obejrzałem.
Świat narzędzi, 15 benzyny, może być. Chlebki zepsute, drewno. Ślicznie.
Krzysiu, kuźnia przyszłości dla ciebie, nie?
Tak.
Ugryzły mnie. Nabiegałam tam jak kot z pęcherzem, jak głupia zupełnie.
Ja to bym teraz chciał pojazdy.
Dobra, coś jeszcze ciekawego tam znalazłeś, czy można iść obok?
8. 8, możemy iść obok. Najwyżej część zostawię. Zabierz jakieś zwierzątko.
Tak, króliczka. Będzie mięsko. Dużo nie będzie, ale zawsze trochę.
Dobry chorego króliczka. To jest zamknięte, nie chce mi się włamywać. Może tu będzie otwarte. O, tu jest otwarte. Ej, samochodzik.
No. Piknie.
Taśma hydrauliczna. Przed chwilą.
<laughs> Drewno.
O kurde.
Wow.
Zjebałem się na...
Coś się pod tobą załamało.
Ty, tu jest bar.
A, tak. Znalazłam więcej części. Więcej części do...
O.
Więcej części do łuku. Coś tutaj wstało i... A, biznesmen? Biznesmen.
Idę leżeć.
Ziemniaczki.
A ja znalazłem piwo. Wiedziałem, że tu się opłaca przyjść.
A ja znalazłam dwie racje z kurczaka. <laughs> Możemy się napić piwa właśnie a propos. Wszyscy mamy piwo.
Pod kurczakę.
Bardzo dobrze. To się nazywa piwne kąski. Może nie marnujmy bardzo dużo amunicji, chociaż nie, mamy tego trochę.
Tak. Trochę mam, ale dobra, się przesiądę na
Płonący korzeń.
konar. Tak, konar.
Kora, może być konar.
Mój konar znowu zapłonął.
Myślę, że zamordowaliśmy ten dowcip już.
A,
<laughs>
to jest. Trzeba będzie ten teges, owego rozwalać rzeczy.
Tak? O!
No, są te.
Jak to stało się? No, tak lepiej. Jak być tak za... No, tutaj jest... Czekaj, czekaj, przesuń się.
Mhm.
Nie w tę stronę, o, w drugą. Dziękuję.
W drugie lewo.
No właśnie, już. Kontynuuj. Zombie takie sobie spało. No nie wiem, one się nie budzą, jak ty tak, kurde, hałasujesz.
No bo potem jak szybko to robię, to jest gumowy młotek.
<laughs> Coś w tym jest, to prawda. Dobra, tutaj już nic nie ma. Coś się obudziło.
Tak.
No chodź tu.
Pytanie, z której strony się obrudziło.
Wychodzi mi na to, że z kuchni. No idzie.
No to wszystkiego dobrego, moja kochana.
Kurde, muszę to naprawić, bo...
Chcesz naprawić to?
Już naprawię. Nie, mówię o tym, siekierce.
Kuchnia dobra rzecz. Właśnie może tutaj trzeba uważać, bo można się wpieprzyć pięknie do piwnicy.
Wiem, dynię znalazłem. Ja mogę wyrzucić, kości mogę wyrzucić, bo mamy ich dużo.
O, właśnie. 2 podręczniki do gotowania. 4 ziemniaczki. Kolejne 2 podręczniki do gotowania.
Widzisz, opłacało się przyjść.
Oczywiście. To jeszcze ja tutaj jestem. Zgniłe mięsko, dobra, wezmę. Przydaje się.
Czy to nie jest tak, że możesz z tych zombiaków uzyskać?
Z tych, co zabijemy, nie, ale z takich leżących można. Albo z tych, ze zwłok na jezdni.
Dobra, zróbmy tak.
Też można.
Zablokowane. To idziemy sprawdzić, co w kiblu piszczy. Papier jak zwykle.
Bo z tego lecą polimery, z tego śmiecia na ziemi.
Idziesz na górę? Nie.
Zaraz, zaraz idę, tylko jeszcze dozbieram trochę polimeru, bo stwierdziłam, że to się przyda nawet. Są niewielkie ilości, ale... Tak, można skoczyć na... O! Seriously? Koło ciebie?
Dzięki.
O, ona nie żyje. Dobra.
Wiem, trafiłem ją w krocze po moim płonącym konarem, sorry.
Och. No i padła z wrażenia.
Nie ona jedna.
Well.
Świeża kukurydza.
Ona też padła z wrażenia? O, 4 tomy gotowania. No psia krew, no. Czegoś się muszę nauczyć. Chili doga potrafię robić.
Dobrze, chryzantemy out, kości out.
A, tutaj jest, tam żeśmy byli. Tutaj ty wpadłeś przez garaż.
Tak. No to wychodzi na to, że up.
Tak, do góry.
Ta-da-dam. Ja sobie przykucnę. Będą bili do ciebie. Tutaj mogą...
O, jest, wyłazi z tego.
Jeszcze żyjesz? On coś właśnie wstało. O, spada z tego. Z dachu.
I w plecy.
Już nie żyje. Umarł ze strzałą w dupie. U, ile polimerów.
Szkoda, że nie można tego wziąć, grzejniczka zdjąć.
No nie?
Powinien być mosiądz z tego.
Drzwi zablokowane, tutaj pewnie też. A, tutaj się wchodzi. Nie, tutaj się nie wchodzi.
Mam bluzę z suitcase'a.
No to możesz sobie założyć, jak chcesz. No już masz taką białą na sobie.
Mam kurtkę i koszulkę.
Dobra. <clears throat> Tutaj są odblokowane drzwi. I tutaj się idzie do lutowni. A tutaj z całą pewnością coś zaraz wylezie. No i dobrze.
Nie pamiętacie, czy Maro gdzieś miał ołów?
W niskiej skrzynce?
Nie. Czy miał gdzieś kopalnię?
A ołowiu kopalni chyba nie miał, ale gdzieś tutaj coś jest.
Dobra, poszukam w takim razie czegoś w miarę blisko.
Znalazłem ołów i mosiądz właśnie.
Bardzo dobrze. Teraz tutaj się musimy wspiąć.
To dobrze, bo nam się właśnie ołów skończył do pocisków.
Na wszelki wypadek się uzbrajam w pistolet. Dobra.
Nie no, tu jest saletra.
Coś tu jest? A, tak, tam na końcu będzie. Wstawać!
Jezu, jak go odrzuciło.
No, jesteśmy bardzo brzydcy, widać. Aż go odrzuciło.
Świetnie. Padłem.
Nie, bardzo słusznie, że tutaj spadłeś, chyba.
O.
O. Dziura w podłodze. W dziurze żelazo.
O, części broni krótkiej, to chętnie.
Czasami za tymi portretami są rzeczy. Na przykład znalazłam właśnie a propos ołów. Ja mam 54 ołowiu przy sobie. To nie jest dużo, ale zawsze to coś.
Czekaj, to ja ci zrzucę, żeby zestakowała, bo już mam 8 obciążenia.
Ja mam 4 tylko. Mam ołów, mam węgiel, mam żelazo, mam stare kanapki, mam piasek, rurki. Wszystko mam.
Czekaj, to jeszcze masz jeszcze stare kanapki.
O, dziękuję.
Masz świeżą kukurydzę?
Mam, dawaj.
Żelazo?
Tak.
Mosiądz?
Akurat mosiądzu nie mam.
Dobra.
Zaskakująco. Mam polimery.
Gnijące miejsce zbierałaś, tak?
Tak. Dziękuję. I teraz tak. Tu można wynieść. O! Kolega. Ich taka większa ilość leci, więc... Jeszcze ty? Bardzo dobrze. No, pikna nie jest, przyznaję. Dobra.
Dom pełen blues.
Tutaj jest jeszcze zasoby medyczne. 4 witaminki.
Tu może być fajnie.
No, to jest lutrum.
Ołowiowy akumulator samochodowy, podstawy elektryki, części elektryczne.
Przygody motoryzacyjne mam dla ciebie, Faza.
Świetnie.
Jest safe na broń, będziemy musieli go rozbić.
Żelazną strzałę chcesz?
Chętnie. Potrawka żula, ona jest niezła.
Masz.
Sztuka górnicza, dziękuję bardzo.
Masz, masz. Bierz.
No nic, no musimy rozwalić ten safe. Zaraz.
O kurde.
Tak.
5000.
On nie jest otwarty.
No to nie.
Przypomniałam sobie naszą <laughs> ostatnią przygodę z otwieraniem sejfu. No i już prawie mamy. Jest. Dobra.
To szukaj. Ja mam 10 obciążenia.
No. Ja też, ale nie szkodzi. Tygodnik strzelby to dla ciebie.
To dawaj mi.
Kościany nóż poziomu drugiego, 13 żelaznych strzał to ja biorę. Dobra, proszę cię uprzejmie, otwórz se i se wyciągnij.
I tak powolutku to się będziemy musieli zacząć powoli zbierać.
Tak, musimy wrócić. Dobra, czemu to nie można chociaż wózka zrobić tego?
Tutaj już byliśmy, dobra.
Drewnianego, tak. A, to jest korytarz. Kibelko.
To nie jest konieczne chyba. Otworzyłam tutaj drzwi, <laughs> a ty się przekopałeś.
O,
Dobra.
to dwa domki mamy zrobione.
No. Tutaj mam wrażenie, że coś jeszcze jest gdzieś, chociaż być może nie. Ja się nie znam. Dobra, możemy wracać i powoli...
Zostawić to. To jest dopiero 15, ale możemy się przygotować do...
Czy ktoś chce przeczytać sztukę górniczą, tą pierwszy?
To chyba dla Marka, bo on tam najczęściej kopie.
To jest akurat coś, co można przeczytać tak czy inaczej. To wiesz, to są te
Aha.
Jakby co, ja nie czytałem żadnej sztuki górniczej.
magazyny. No to ten, ja akurat czytałam tę. Jakby co będzie w skrzynce.
Właśnie, wyrzucić, okej. Nie, reszta się nie nadaje do wyrzucenia. Trzeba odnieść.